Do otwierania to nawet koci ogon tu jest potrzebny. No super.
Koci miętka.
Koci miętka? To może później, co? Ty może z tej strony, co? Zamieńmy się. Nie! Dobra, ty z tamtej, wracaj. <laughs> Że tak?
Poczekaj, mogę w kokardki nogi?
Kokardki nogi? To ja też w kokardki. Mam dla Laury niespodziankę.
Daj.
Ale nie, nie przyciskaj, tylko dotknij. Tak przez to, żebyś wyczuła, co to może być.
<laughs> Poczekaj.
Masz jakieś podejrzenie, czy nie?
Nie.
Nie?
Muszę otworzyć, bo nie wiem, co to jest.
Otwieramy?
No. Gdzie tą niespodziankę kupiłaś?
No jak otworzę, to będziesz wiedziała gdzie. Zaglądasz?
Tak. To, to. Labubu!
Labubu! No to idź, tylko nie otwierajcie, dobra?
Ten... Aha, dziękuję za labubu.
No dziękuję za labubu. No, takie są.
A mogę ci pokazać, jakbym byś chciała? Takiego.
A jaki to jest?
Sekretny.
Sekretny?
A tu jest taki.
Ten mi się podoba. Taki fioletowo-niebieski. Ładny.
A mi, a mi się podoba ten zielony.
Zielony. No dobra, to otwieramy. Pokaż no. Patrz, tu trzeba pociągnąć. O. Rozerwij. Dobra. Ale robimy tak jak w filmach, że rozrywają i ty masz głowę do góry i nie patrzysz? Uwaga, ja otwieram. Poczekaj.
Ale nie mów mi jaki kolor, okej?
Wyciągaj go. Nie, no, tu wyciągaj go. Ale ładny!
Okay? Wojtkowi potem pokażę.
Ale ładny. Pokaż go, labubcie.
Wojciu.
Ale labubciu, a mogę ja go do torby? Ej, to nawet nie jest takie... Ten haczyk na przypięcie to nie jest taki lichy. Czekaj, nóżki mu się przekręciły. Ale fajny! Idź pokaż tacie, o Boże.
Jak? Labubu.
Pokaż labubcie. Fajny ten labubek.
He, ale ma uszy. A Wojtek nie ma labubu jeszcze.
Wojtka będzie niedługo.
A moje już tak szybko.
Mhm. Malwina, labubu jest tam.
Nazywa.
Pokaż Malwinie. Malwina chce labubu zobaczyć. Malwinka, zobacz. Labubu.
Labubu. Dziecko ma dwa.
Masz, masz dziecko, Malwinka.